O przedsiębiorczości jeszcze muszę powiedzieć to, że ojciec, rozwijając przedsiębiorstwo, robił wszystko w miarę jak najnowocześniejsze. Nie tylko, że po kolei kupował kolejne nieruchomości, a to z tego względu, bo jak już wspomniałem, nas było sześcioro. Do dnia dzisiejszego żyje jeszcze czwórka. Nie żyje tylko najstarszy brat, rocznik dwadzieścia pięć, siostra, rocznik dwadzieścia sześć, bo w pierwsze dzieci urodziły się z różnicy jednego roku, dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Ja urodziłem się już dwa lata później, dwudziesty ósmy. Siostra, która do dzisiejszego dnia żyje i mieszka poniżej, też dwa lata później, w trzydziestym roku. Kolejne piąte i szóste dziecko już się rodziło co cztery lata. Alina w trzydziestym czwartym i Andrzej w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym, a więc rok przed wybuchem drugiej wojny światowej. Ojciec, mając w ten sposób trzech synów i trzy córki, z tym, że w międzyczasie Urszulka, dwudziesty szósty rocznik, w trzydziestym czwartym roku zmarła na dyfteryt. To też warto wspomnieć, że w tamtych czasach choroba dyfteryt była jeszcze nieczęsto opanowana. Chwilę za późno na zadanego zastrzyku kończyło się śmiercią. A to taka dygresja. Ojciec uznał, że trzeba tym dzieciom stworzyć warunki, stąd i wybudował dom przy Asnyka dwa w ten sposób, żeby każde piętro stanowiło oddzielne mieszkanie, żeby nie miało to tylko charakteru takiego pałacowo-willowego, jak wybudował zresztą najstarszy brat matki Czesław Borys budynek, który dzisiaj jest Urzędem Stanu Cywilnego, Sielanka osiem A. To jest typowy pałacowo-willowy dom, nie dający się tak dzielić jak na przykład ten, w którym my się w tej chwili znajdujemy. Stąd ojciec zakupił kilka nieruchomości, między innymi wybudował Asnyka dwa, o czym wspomniałem, i kupił ten dom przy ulicy Kasprowicza cztery od dyrektora Banku Bydgoskiego, który w międzyczasie w trzydziestym ósmym roku przeniósł się do rozbudowującej się Gdyni. Bardzo znana sprawa. Gdynia to było oczko w głowie rozbudowy przemysłowej naszego kraju.
W ten sposób ojciec zabezpieczał byt, sposób możliwość mieszkania swoim dzieciom. Zakładał również, również, również w ten sposób, że przedsiębiorstwo tak będzie można podzielić, że część handlową weźmie jeden, część przemysłową weźmie drugi i tak dalej.